Dziendoberek. Przyszłam z psami nad rzekę na zachód słońca, bo tutaj widać nie tylko wschody, ale i zachody słońca, tak się radośnie składa. I chciałam Wam przy okazji powiedzieć, co będzie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że uchwycimy <laughs> mam nadzieję, że też uchwycimy pięknie zachód słońca. I mam nadzieję, że nie zażrą mnie komary żywcem, bo strasznie tu latają, pewnie je widać. No więc w dzisiejszym odcinku oprócz <laughs> walki o życie z komarami będziemy odświeżać moją kocimiętkową pracownię, ponieważ jak się wprowadzałam z pracą na wieś, to nie za bardzo miałam czas na to, żeby zrobić po mojemu, tak żeby mi się to wszystko podobało. Miałam tylko miesiąc. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. I Lusia żyga. <laughs> Luśka, co zażarłaś? Nieważne. Miałam tylko miesiąc na to, żeby się wynieść z otwockiej pracowni i żeby się wprowadzić tutaj, i podczas tego miesiąca musiałam z Poredą... No sorry, nie mogę się skupić. Lusia, co to by jest? Coś zeżarła. No więc podczas tego pracowo-wyprowadzkowego miesiąca musieliśmy z Poredą wymienić instalację elektryczną w całym domu, żeby było bezpiecznie. Komar mnie gryzie! O Jezu, ale jak? Czekajcie. Jestem zjedzona, żeby jeszcze one gryzły tam, gdzie jest za dużo, ale nie gryzą nigdy tam, gdzie jest za dużo, tylko tam, gdzie boli i tam, gdzie jest mało. Mnie na przykład gryzą w dekolt. Podczas tego wyprowadzkowego miesiąca musieliśmy z Poredą wymienić elektrykę w całym domu, żeby było bezpiecznie. Podłączyć te wszystkie sprzęty, moje maszynerie drukujące, złocące i inne tego typu historie. No i nie miałam czasu na to, żeby, wiecie, poukładać, poustawiać, odświeżyć to wszystko tak, jakbym chciała, żeby to wyglądało, więc dziś się tym zajmiemy.
Mokra jesteś cała.
Ta część już jest taka, wiecie, w miarę ogarnięta. Oczywiście są drzwi do zrobienia, do odświeżenia, bo są bardzo zniszczone i brudne. Tu jest kasiowo, bo jest dużo staroci. Jest plakacik, który dostałam od Poredy na Boże Narodzenie. Są ptaszki z giełdy staroci, są roślinki i jest rama, którą Wam pokazywaliśmy już na tym kanale w odcinku o właśnie odnawianiu ramy prababci Zofii. Także możecie sobie też obejrzeć, macie link w prawym górnym rogu. I tą stronę już dopieściłam sobie jakiś czas temu, właśnie wieszając te ptaszkowe obrazki, <sighs> wieszając tą ramę babci Zofii. A ten telewizor to był już i we wcześniejszej mojej pracowni, tylko teraz zmieniłam mu logo, bo logo Kocimiętki też się zmieniło. No oczywiście wszędzie są kwiaty doniczkowe. Wszystkie te kwiaty to miałam już wcześniej, część jest z domu. Ten jest moim najnowszym zakupem. Także bierzemy się za robotkę. A ta szafka, którą tutaj widzicie, to jest szafka, która stała tutaj w przedsionku i zrobił ją mój wujek chrzestny, czyli brat mojej mamy, brat rodzony. I ta szafka służyła do przechowywania butów. I kupiliśmy sobie nową szafkę tutaj, bo tamta mi tam nie pasowała, a zresztą jest w tym obleśnym kolorze, w którym są wszystkie podłogi tutaj. I postanowiłam, że nie będę jej wyrzucała, że dam jej drugie życie i mam nadzieję, że uda się nam ją obskrobać z tej farby i umalować na kolor jakiś, być może na biało albo na zielono, nie wiem jeszcze. Jeżeli będzie to zieleń, to taka jak w tej ramie prababci Zofii, którą Wam pokazywałam. I albo będzie stała tutaj, na przydasie będzie miejscem do ich przechowywania, albo będzie wisiała tutaj, a przewiesimy gdzieś plakat. Jeszcze zobaczymy, jak to wszystko będzie i gdzie to się uda nam wstawić. Najważniejsze, żeby się udało ją zreanimować, <laughs> że tak się wyrażę, bo jest poręczna i szkoda jej wyrzucać. Długo szukałam kartonów, które by tutaj mogły zastąpić tą wizualną kartonową dyskotekę. Oczywiście nie wrzucę tych kartonów, tylko wypełnimy nimi tutaj te szafki zasłonięte, żeby tak nie raziły kolorystycznie. Chciałam kupić albo białe, albo takie ekologiczne, ale znalazłam tylko takie kartony pakowe, wiecie, które no nie były bardzo, bardzo tak ładnie wykończone jak takie kartony i kupiliśmy takie kartony w zioła. Mam nadzieję, że będą się tam dobrze sprawdzały. Folia do malowania oczywiście z recyklingu. Już nie jedną rzecz umalowała.
<laughs> Jakie to ciężkie! A teraz chciałabym oddać sprawiedliwość wszystkim paniom i panom, którzy pięknie pieką i smacznie pieką torty. To jest tort, który potrafię upiec ja. <laughs> I to jest tort ze styropianu, pokryty masą gładzią szpachlową, czy jak to się tam nazywa, i z kwiatkami. Stworzyłam sobie taki torcik na sesje zdjęciowe w Kocimiętce, żeby fotografować topery ślubne, które tutaj, wiecie, się wbija w taki weselny tort, na przykład z imionami młodych. Także to jest jedyny tort, jaki w swoim życiu zrobiłam. <laughs> Tu pójdzie wtedy tamborek. To, czyli będzie... Nie, to ciut wyżej. Wyżej, wyżej, wyżej. O tak, chyba. I wtedy tu... A możesz jedną <laughs> ręką trzymać to, a drugą ręką trzymać to? Jeszcze jakbyś się zdematerializował. Czekaj, to ja pójdę jeszcze tam z dalsza zobaczyć. Tak się prezentuje efekt prawie końcowy. Prawie końcowy, bo drzwi są nadal skandalicznie <laughs> brudne i trzeba je odświeżyć.
Okna też są brudne i nie widać tego, ale są brudne. Nie mogliśmy ich umyć, dopóki były tutaj te dechy. I brakuje jeszcze jednego karnisza na górze, bo ten już jest zamontowany. Dalej mi trochę przeszkadza mój trenażer tutaj, ale wolę mieć jednak tutaj przestrzeń zagraconą, a nie tą, w której mieszkamy z Poretką tutaj na wsi w domku, więc musi stać tutaj. To jest dla niego najbardziej optymalne miejsce i tutaj sobie orbitrekujemy, jak nas najdzie ochota. Masakryczna jest w tym pomieszczeniu też podłoga, ale nie będziemy z nią nic robić, dopóki nie będziemy wiedzieć, na ile zostajemy w tym domu, bo jeżeli jeszcze tylko na, nie wiem, rok czy 2 lata, no to zrobilibyśmy zupełnie inną podłogę tutaj, taką bardziej budżetową, niż w przypadku takim, gdzie byśmy tutaj mieszkali już dłużej. A tu zobaczcie w ogóle, jaką mam dziurę. Ja to muszę na zimę czymś zaklejstrować, bo tam pod spodem to są legary, a pod legarami piasek, bo tu harcują, słuchajcie, myszy. Także trzeba to zakleić, żeby mniej ich wchodziło. Kiedyś Wam opowiem więcej o tych myszach, bo planujemy z Poretką nagrać taki odcinek, w którym Wam trochę wymienimy minusów życia w takim starym domu, szczególnie bez remontu na wsi. Także mam nagrane myszy z września i mamy też nagrane, jak tutaj wymienialiśmy elektrykę, jak malowaliśmy, jak to wyglądało wcześniej. Tu było dużo takich, wiecie, starych, brzydkich PRL-owskich mebli. Zostawiliśmy tylko te fajne meble i wymienialiśmy tu elektrykę i malowaliśmy w sierpniu i ja już wtedy wiedziałam, że będzie kanał i to uwieczniłam na filmikach, także kiedyś Wam pokażemy. Tu widzicie wszędzie moje najpotrzebniejsze klamoty, które służą mi do robienia zaproszeń. Jeszcze tam, za tamtymi drzwiami, gdzie mieści się odlewnia niezapominajkowa, tam robimy, konserwujemy bukiety ślubne i zatapiamy je w żywicy. Kiedyś Wam też pokażemy to pomieszczenie, tylko tam jest na razie też składzik. Więc tam jest też mój ploter UV, który się nie zmieścił w tym pomieszczeniu, a w Otwocku została taka duża gilotyna, bez której na razie po prostu muszę się obejść, bo tutaj się też nie mieści. W ogóle słuchajcie, to moja otwocka pracownia to była dużo większa. Tu mam do dyspozycji to pomieszczenie, ma około 16 metrów kwadratowych, a w Otwocku miałam 27 w tym lokalu, który wynajmowałam, plus jeszcze około 6 metrów kwadratowych piwnicy, także no troszkę tutaj się musiało zmieścić rzeczy. I w sumie to wcześniej miałam odkryte regały bardziej w tamtej pracowni, ale był tam większy metraż i nie było takiego, wiecie, nagromadzenia kolorów, kopert, papierów, kartonów różnych, nie było tego tak widać. A tu się po prostu czułam jak w przedszkolu i dopóki mało pracowałam, miałam mało zamówień. Teraz, jak wiadomo, branża ślubna została odblokowana i znowu mam zamówienia, więc dopóki miałam mało zamówień, to mi to jakoś nie przeszkadzało, a jak zaczęłam tu spędzać dużo czasu, to okazało się, że to nagromadzenie kolorów w tak małej przestrzeni jest po prostu dla mnie nie do zniesienia. Może komuś się podoba tak kolorowo, ja muszę mieć tak bardziej stonowanie, a jeżeli nie stonowanie, to żeby nie było aż tyle kolorów, wiecie, takich różnych, krzyczących szczególnie naraz. I w ogóle to tutaj nie ma żadnych ekskluzywnych <laughs> mebli i staroci, dlatego że jak urządzałam Kocimiętkę w Otwocku, to chciałam, żeby te meble były, wiecie, żeby one się wszędzie mogły później wpisać i wcisnąć, jakbym na przykład zmieniała lokal na większy, albo likwidowała Kocimiętkę i chciała to, wiecie, sprzedać, a to jest wszystko, jak zauważyliście, zapewne Ikea i no może i są sztampowe te meble i wszyscy je mają, są jak klocki Lego, prawie każdy Polak je ma <laughs> w domu, ale są takie, wiecie, są tak uniwersalne, że wpasują się praktycznie w każde wnętrze i o to mi chodziło, żeby to było takie uniwersalne. Boże, jaki mam w ogóle światłocień od kwiatka na twarzy. <laughs> Tropimy ptaszki, bo coś nam się tutaj na strychu, słuchajcie, wykluło. I to chyba już jest taka ptasia młodzież, a nie nieopierzone pisklaki. Ale śpiewają od rana do wieczora i dopiero dzisiaj mieliśmy czas wejść na strych, żeby ich poszukać.
A tu przy okazji jeszcze przypomniałam sobie o tym kwietniku. I jeszcze tam jest taki kwietnik jeden. Może coś z tego zrobimy. Gniazdo już znaleźliśmy. Tak nam się wydaje, że to jest gniazdo. A ptaszki już sobie latają po strychu. Może nam się uda pokazać wam jakiegoś... No jest tutaj bałagan. Także nie zwracajcie na ten ebnik uwagi.
O, tak, tabelka.
O, no już poleciał. Widać go było nawet. Musimy stąd iść, bo je stresujemy. A widzisz go?
No świecę na razie. Ale z przodu świecę.